Nowa seria ikon odkryta, sezon czwarty w rozdziale szóstym Fortnite'a jest już za rogiem, a w nim nowe informacje, oficjalne zwiastuny, nowe bronie, skiny z karnetu, a to wszystko naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem i mam dla was wyzwanie, a najdokładniej w ile uda wam się pod tym filmem wbić 500 łapeczek do góry, to kod i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpis, dobić na przykład karnet bojowy, czy też chociażby darmowe nagrody za expa, to możecie wpisać w wyszukiwarkę Hexokod i tutaj macie wszelkiego rodzaju moje mapy i na przykład na tej mapie po raz kolejny działa Expik, więc możecie tutaj go wbijać ze znajomymi, no i oczywiście odebrać przed startem sezonu nagrody. A my przechodzimy do nowości ze świata Fortnite, bo jak się okazuje, trochę ich mamy. Zaczynając chociażby od odkrycia nowego skina z serii Ikon. No i w ostatnim materiale mówiłem wam na temat Deadmała i jak się okazuje, no to jego skin został oficjalnie odkryty. Teraz widzicie go na ekranie przy okazji z całym zestawem. No i ten zestaw jest naprawdę, ale to naprawdę mocno, że tak powiem, nastakowany. Mamy tutaj pełno przedmiotów, a sam skin Deadmała ma aż 4 style edycji. Przy okazji posiada on również właśnie swoje specjalne autko, także wydaje mi się, że mega ciekawa sprawa. Całość powinna być dostępna już na moment, jak wy to oglądacie, ewentualnie dnia jutrzejszego w Fortnite'owym sklepie. Także jak będziecie tego Deadmała kupowali, jak najbardziej możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście Hexokod. Natomiast, moi drodzy, dostaliśmy kolejne oficjalne zwiastuny nadchodzącego sezonu czwartego w rozdziale szóstym Fortnite'a. No i jak się okazuje, no to mamy ich całkiem sporo. Zaczynając chociażby od słowa na następny sezon. No i Mark Rain, jak co sezon, właśnie zdradził nam, że słowem na sezon czwarty jest Orbital, także naprawdę całkiem ciekawa sprawa. No, mimo tego, że wiadomo, cały ten sezon czwarty ma być głównie w motywie jakiejś inwazji robaków, no to właśnie słowo Orbital jest tutaj dość ciekawe. Natomiast, moi drodzy, jak się okazuje, to dostaliśmy właśnie całkiem sporo dzięki tej grafice, którą tutaj widzicie na ekranie. No i zaczynając w sumie od lewej strony, możemy zauważyć skina z karnetu bojowego, czyli właśnie pandę z bambusem. No i w sumie, no to właśnie o tym skinie już niejednokrotnie też w materiałach wspominałem, że może zawitać w karnecie. No i jak się okazuje, to najprawdopodobniej w karnecie zawita. Przy okazji, nieco bardziej do prawej mamy spojrzenie na właśnie to logo, czyli OXR, czyli no właśnie logo jakiegoś rodzaju nowej organizacji. No i przy okazji mamy tutaj nowego minigana, który no już z samego właśnie spojrzenia wygląda naprawdę, ale to naprawdę mocarnie. Przy okazji mamy też spojrzenie na nowy karabin szturmowy, który już mogliśmy wcześniej zauważyć na tym poprzednim zwiastunie, ale tutaj mamy nieco lepsze spojrzenie, także oficjalnie poznaliśmy dwie bronie, myślę, że bardzo ciekawie. No i przy okazji mamy właśnie do prawej strony kolejnego skina z karnetu bojowego, czyli właśnie taką żeńską postać, która wydaje mi się, że jest naprawdę całkiem przyzwoitym skinem, jak i również mamy spojrzenie na właśnie miejscówkę.
No i generalnie no to jest to jakiegoś rodzaju baza, czy coś takiego. No wygląda to mega ciekawie i przy okazji w tle widzimy wodę, która po części przypomina nam rzekę Styx, czyli właśnie tą rzekę, że jak do niej wejdziecie, dostajecie specjalne czaszki do daszowania. No także naprawdę zapowiada się to mega ciekawie. No i przy okazji na samym środku tego zwiastunu możemy też zauważyć trzy takie oto ikonki, które też właśnie zapowiadają nam chociażby jakiegoś rodzaju gniazda robacze, jak i przy okazji robaki. Także no cały ten zwiastun przedstawia nam naprawdę wiele, no i w sumie też możemy właśnie z tego zwiastunu sobie zobaczyć, jak oficjalnie całe logo sezonu wygląda, także no zapowiada się to w sumie coraz lepiej. Natomiast moi drodzy, to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ Fortnite na swojego Twittera wstawił również coś takiego, czyli właśnie ekran wczytywania, gdzie możemy zauważyć jakiegoś rodzaju kolejną nową postać, która trzyma tego nowego minigana. Przy okazji możemy również zauważyć, moi drodzy, właśnie robale. No i generalnie jeśli chodzi o tego skina, to najprawdopodobniej też będzie to skin z karnetu bojowego. No i tutaj widzicie takie nieco lepsze spojrzenie na tego skina właśnie z ankiety. Także no zapowiada się to mega, mega ciekawie. Natomiast moi drodzy, to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ dostaliśmy na właśnie Instagramie Fortnite'a coś takiego, czyli generalnie spojrzenie na robaczki. No jak się okazuje, wygląda to no dość przerażająco, jak mam być szczery. No i generalnie no to pewnie właśnie takowe robaczki najprawdopodobniej wyeliminują nam duszki z obecnego sezonu. No i w sumie to pewnie też będą to po części tacy mini bossowie, w sensie, że dosłownie będziecie wchodzili na miejscówkę i tam takowe robaczki będziecie mogli znaleźć, także no nie wygląda to ani trochę spoko, natomiast no pewnie spoko czysto w Fortnite będzie. Lecz jak się okazuje, to mamy, moi drodzy, podsumowanie karnetu bojowego, ponieważ na obecną chwilę wiemy, że w karnecie bojowym będziemy mieli wszelkiego rodzaju skiny, które tutaj widzicie na ekranie, czyli właśnie żeńską wersję z Halo, czyli tą właśnie typiarę, którą już poznaliśmy parę dni temu, przy okazji Power Rangersów, następnie tego właśnie pandziaka, no i przy okazji tą żeńską wersję, w sensie tego żeńskiego skina, no i przy okazji piątym skinem będzie ten, którego poznaliśmy na ekranie wczytywania, także no praktycznie 5 skinów poznaliśmy, no i generalnie, moi drodzy, to zobaczymy, jakie jeszcze skiny zawitają, jaki będzie też sekretny skin, bo na obecną chwilę właśnie w spekulacjach jest to, że sekretnym skinem ma być Megazord, także no, jak na razie wszystko się w większości sprawdza, także akurat bardzo ciekawie. No i zapewne dnia dzisiejszego dostaniemy jakiś kolejny teaser, jeśli właśnie chodzi o ten sezon. No i w sumie to już dosłownie za chwilę, bo za 2 dni będziemy mieli właśnie Po prostu nowy sezon, w sensie start nowego sezonu. Oczywiście wiadomo, że zapewne około godziny 8 serwery zostaną wyłączone i tak dalej, i tak dalej. No i pewnie też już dosłownie zaraz pojawi się oficjalny zwiastun takowego sezonu. No i kto wie, może nawet Fortnite wstawi go dnia dzisiejszego na swój kanał i tam poznamy jakiś właśnie gameplay trailer, czyli jak to będzie się czysto w grze prezentowało. Ale no tak czy siak, całość zapowiada się mega ciekawie, patrząc na to, że nie dostaliśmy takiego full spojrzenia na wszystko, tylko jak na razie mamy takie, można by powiedzieć, że spojrzenie po części. No, zobaczymy, co jeszcze się pojawi w tym sezonie. Ja osobiście nie mogę się doczekać i zapewne będę was też informował na temat wszystkiego. W sensie, jak będziemy mieli jakieś kolejne przecieki i tak dalej. Dlatego subujcie kanał z dzwonkiem, bo no, definitywnie nie chcecie tego przegapić. Przy okazji, moi drodzy, jeżeli ten materiał wam się spodoba, zostawcie tu łapeczkę do góry. No i też nie zapomnijcie odebrać darmowych nagród w obecnym sezonie, czyli na przykład właśnie korwetty, no i przy okazji też darmowych rzeczy z Rocket League'a, ponieważ jest. Także tylko o tym przypominam, bo akurat nagrody są mega fajne, a macie czas do 7, żeby sobie całość odebrać na wasze konto. Także wykonujcie, póki możecie. No i to tylko taka właśnie przypominajka. No i w sumie to już chyba tyle. Nic więcej nie mamy, dlatego